Siema, z tej strony Tritsus, witam was na hali i każdy z was słyszał pewnie tekst, że jesteś to, czym jesz, więc w dzisiejszym odcinku jesz to, czym jesteś. Na czym polegają zasady? Powiem wam, jak wam przedstawię moich gości, a właściwie T-Skład, słuchajcie, czyli Łukasz oraz Maciek.
Hey, what's nice?
I w dzisiejszym odcinku mamy takie oto karteczki i każdy z nas będzie losował sobie jedną, następnie będzie ją miał na czole. I Zipek, co to jest za mina? Ja widziałem twoją minę.
Nic, nieważne.
Co ja będę żarł?
Nieważne.
Nie działa.
I następnie będę mógł przez minutę zadawać chłopakom pytania na temat tego, czym jestem. Jeżeli zgadnę, mogę to zjeść. Jeżeli nie, niestety zjadają moją rzecz chłopaki. Więc słuchajcie, zostawcie łapkę, zostawcie suba, a my zaczynamy. To co, timer? Mamy minutę, tak?
Tak, dawaj mi telefon.
Minuta, start. Czy to jest fast food?
No, nie.
Nie. Nie. W Polsce nie jest to fast food.
Czy to jest mięso?
Nie.
Czy to jest owoc?
Nie.
Czy to jest warzywo?
Może znajdywać się w środku tego.
W środku warzywa.
Jako dodatek.
Czy to jest kolorowe?
Znaczy tak, bo ma kilka kolorów, ale ogólnie nie skupiałbym się na
Może być.
Dobra, czy to jest słodkie?
tym. Nie.
Czy to jest słone?
Tak.
Bardzo, bardzo, bardzo nie.
Czy to jest soja?
Nie, ale może być. Bardzo podobnie.
Może.
Czy to jest pieprz?
Nie?
Nie.
Nie, to nie.
To jest jakieś ciężkie. Czemu na początku jest ciężkie?
Nie, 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 nie jest ciężkie w ogóle nie jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kompletnie.
W środku warzyw to jest i owoców?
Nie, nie, nie. Znajduje się w środku.
Nie.
Może znajdywać się w środku, mogą warzywa się znajdywać w środku tego całego.
Cukier?
Do przygotowania jakby.
No, dadzą, mogą nie dać. Zapytaj się, czy to jest jakaś potrawa, czy coś, no bo musisz iść w tą stronę.
Dawaj, dawaj.
Sekunda, nie zgadłem. Strasznie ciężkie to jest.
Zupka chińska. Mają warzywa w środku, ma warzywa. Ale nie byłeś w ogóle blisko co do zupy.
Co?
Skończyło.
Kompletnie, no.
Nienawidzę zupki chińskiej na sucho, więc mam farta w tym challenge'u akurat.
Dobra, to przygotowujemy.
Dawajcie, musicie połamać na pół.
Musimy to na pół, no, na początku.
Tak.
Tak, tak, tak zrobimy, będzie łatwiej. Super, otwieramy.
Dawaj, otwieraj, otwieraj.
O!
Speedrun zupki chińskiej.
Uwaga, ale to z tym musimy, z sosem?
Warto było się... Tak, tak.
Nie, no jak chcesz. <laughs>
Smacznego.
Mmm.
Ale...
Musiałeś nie zgadnąć?
Ej, stary, to jest dobre.
Przed chwilą mówiłem, że dla ciebie git.
Jak już muszę.
O fuck.
Ojej, wypadło ci mi na ziemię też spadło.
Dawajcie, szybko chłopaki, bo kolejny challenge i jest zamiana, czyli teraz
Bo.
Ale się kruszy dzisiaj. Kurde, dobre było, niezłe. Gratuluję, że nie zgadłeś, Ernest.
Dobra, to biorę.
No, losujesz.
Tak.
Uwaga.
Uuuu.
Ej, no to mogę to trzymać chyba tak, nie? Ej, mogę to trzymać po prostu.
No dobra, tak, tak.
Tak.
Bez sensu.
Dobra.
Ja sobie daję.
Czekaj, to ja wystartuję czas. Uwaga, start.
Dobra, czy to jest słone?
Nie.
Czy to jest potrawa?
Nie.
Czy to jest warzywo?
Nie.
Owoc?
Nie.
Nie.
Napój?
Tak.
Słodki?
Tak.
Czy to jest gazowane?
Tak. Stresuj się.
Kurde.
Ale spiesz się, czas, masz 5 sekund.
A o jakim smaku? Pomarańczowym?
Nie.
Nie.
Wiśniowym?
Nie, może być wiśniowy też.
Może być, ale nie. Ale nie. Ale nie, tutaj stricte nie.
Nie, nie, nie.
Coca-Cola.
Tak.
Tak, zgadł i to w 34
Aha. Znaczy właściwie
A wiecie, że Coca-Cola...
sekundy.
nie zgadłeś do końca, zobacz nazwę.
Przepraszam.
Patrz, tam jest cola, a nie Coca-Cola.
Okłamaliście. No dobra. <laughs> To nie ma takich.
A co Coca-Cola?
Ej, Coca-Cola jest z wiśni przecież robiona.
No jak jest z wiśni?
No tak, no.
Nie ma w składzie wiśni.
Jak nie? No to sobie zobaczcie skład.
Idź po butelkę coli. Uwaga, cola, a jest napisane drukowanymi i o. Cola nie zawiera wiśni. Maciek, nie masz w chuj racji.
To aha.
Jest napisane tak serio.
<laughs>
Serio, autentycznie.
Stary, ja to dziś na bezużytecznej czytałem.
No właśnie.
No
<laughs>
<laughs> dlatego to jest bezużyteczna, stary, nie?
Ja nie szukam. Nie szukam. Ale w ogóle nie ma nigdy składu w sumie.
No to nieprawda nawet.
Nie, składnik, woda, cukier, dwutlenek węgla, barwnik, Maciek, nie masz racji, kwas, kwas fosforowy, naturalne aromaty, w tym kofeina.
No dobra, mogę się napić?
Kofeina jest? Uuu!
Tak, walisz całą puchę, stary.
Możesz.
Najgorzej.
Smacznego. Na raz, na raz.
Dawaj, stary, dawaj, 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 Maciek, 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 dawaj, zgniataj, zgniataj!
Maciek, Maciek, Maciek!
Dobrze.
O!
Mnie to aż zabolało.
<laughs> A to nie? Kolejna runda!
Łukasz.
Tu nie widać jak coś.
<laughs> Ja nie mogę.
Powiedz, kiedy start.
Start.
Czy to jest jedzenie?
Tak.
Tak.
Zajebiście, jest słone?
Nie.
Jest słodkie?
Bardziej słodkie niż słone, no.
No, może być.
Jest duże?
Nie.
Nie.
Jest pojedynczym produktem?
Tak, może być.
Tak.
Czy jest to taki to rodzaj banan, owoc?
O.
Kwestie są sporne, czy to owoc, czy nie.
Czy to jest pomidor?
Tak.
Dobrze! <laughs>
No nie! Jaka podpowiedź!
Weźcie, miałem jeszcze ogórek, bo się zastanawiałem.
Musisz tak, to spierdzielasz o pomidora całego.
Co? O!
To jest najgorsze.
Zapomniałem o tej zasadzie w ogóle. Czy to jest ogórek? Nie.
Nie.
Too late, my friend.
Włóż cały, stary.
Dawaj całe.
O nie!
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 Nie mogę!
O! O fu!
O nie!
O fu!
O nie!
Jaki prosiak, stary, z jabłkiem takim, nie? Pycha!
O nie!
O, Łukasz będzie sprzątał.
Stary, smacznego!
Uuu, naleśniki.
Oj.
Od tyłu. To śniki nale. Śniki nale.
Dobra, uwaga.
Jezu, nie.
Start. Czy to jest mięso?
Nie.
Czy to jest warzywo? Czy to jest owoc?
Nie. Nie.
Nie.
Czy to jest słodycz?
Nie.
Nie.
Czy to jest napój?
Tak.
Tak.
Czy to jest browar?
Nie.
Nie.
Czy to jest gazowane?
Nie.
Nie.
Czy to jest... Czy to ma smak?
Tak. Ma jakiś ma.
Myślałem, że to woda, no.
Nie, jakiś ma, jakiś ma.
Czy to jest sok?
Nie?
Chwila. Nie jest słodkie, nie jest słone.
Nie stresuj się, 30 sekund ci zostało.
Co to?
Pomyśl o innych rzeczach, szerzej, szerzej myśl, szerzej myśl.
Ale to jest napój.
Ja to piję często.
Czy to jest alkoholowe?
Szybko. <laughs> Nie! <laughs> Nie, nie, nie.
Czy to jest energetyk?
Nie.
Nie.
Czy to jest jakiś sok pomidorowy albo coś takiego?
Nie, nie, nie.
Nie, ale konsystencja blisko. Coś innego.
Jakiś przecier?
Coś innego, no coś innego.
Takie gęste też.
15 sekund.
Kolor zapytaj. Strzelaj kolorami szybko.
Pomarańczowe?
Nie.
Żółte?
Nie.
Nie.
Zielone?
Nie.
Nie.
Niebieskie?
Nie.
Nie.
Czarne?
Nie.
O nie.
Czerwone?
Nie.
Nie.
No, czarne i?
Białe?
No, szybko.
No.
Kiwi?
Nie!
Koniec!
Co? Kiwi! Kefir! Piję go rano!
Nie. Ej, ja nie mogę
Ale śmiesznie jak daleko
Kefirek!
zgadywać.
poszedłeś w ogóle poza tym, tylko przez to my musimy to pić teraz.
<laughs> No.
A nie jest rano.
Aż się zadławiłem.
Ej, ja nie potrafię grać w tą grę, chłopaki.
Nie, po prostu nie chcesz pić, ale ustaliliście to wcześniej przed odcinkiem.
Nie, ja chciałbym!
Chciałbym pić kefir!
Ja chciałbym kefir, chciałbym kefir!
Chciałbym kefir!
Nie wiem.
Leci!
Teraz jest wymieszane. Powodzenia.
O matko.
Ja już napiłem się.
Pół na pół.
O, przeterminowany jest. Ej, uważaj. Jest zielony.
<laughs>
To się ręce trzęsą, widać, że <laughs> na kacu po imprezie. Tak, tak, jasne, pół. Mhm. Widzisz, ile tu zostało jeszcze?
Stary, zobacz na swoje ręce, jak ci się trzęsą.
Mi się nie trzęsą, to z podekscytowania, że mogę kefirek się napić znowu.
To ta... O Jezu, aż ci cieknie to. Widziałeś to, stary?
Łukasz, masz nową kamizelkę. No. <laughs> Ja
Uwaga!
Dobrze trzymam?
Uuuu!
Uuuu!
Pewnie nie
O,
Uuuu, burrito!
zgadnę.
o, oj, ale masz
O, dobra, czekaj, zacznę ci czas w takim razie.
Nie wiem, czy jadłeś to kiedykolwiek w życiu, stary.
przewalone!
Start.
Oj, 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 oj.
Nie mam pojęcia.
Jedzenie.
Tak.
Tak.
Tak, no dobra, no w sumie tak mówiliście też.
Nie może być nic innego niż jedzenie.
No jak nie picie?
No.
A, okej.
Ale i tak mówili o jedzeniu. Dobra, szybko.
Czas.
Słone?
Tak.
Fast food?
Tak.
No.
Zalicza się, no bo to jest taki...
No.
Zalicza się?
Tak.
Ale taki nie, okej.
No.
Zostawmy to pytanie, jakby taki nie.
Czy to
Więc
Boże, no co to
żeś...
No
jest?
dalej, pytaj inne, bo nie możemy skipować.
dobra, dalej, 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 dalej.
Dalej!
Słodko-słone?
Nie, słone.
Dobra, okej.
Może być, ale jest słony.
Czy to jest do podgrzania?
Są odmiany. Nie.
Nie.
Ale nie...
Jezus, nie wiem.
Ach, nie.
To jest bardzo łatwe, stary.
Kategoria.
Kategoria.
Nie danie.
Ale tego nie można podgrzać.
Nie można.
Nie,
No bo
Nie można.
szukaj kategorii.
po prostu gotowe jest.
Dawaj.
Bo już jest gotowe.
O Boże, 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 Boże.
8.
Nie wiem.
Zapytaj, czy danie główne, przekąska, kolacja.
Gadaliśmy o tym przed żabką.
Obiad?
Nie.
Nie.
Burger.
Nie.
Nie, dobra.
Koniec.
Chipsy!
Ale nice, akurat zjemy.
Chipsy!
Chipsy! Są słone? No, ja wiem, bo myślałeś pewnie o jedzeniu, o takich
No,
Stary, ale to dobrze.
posiłkach.
tak.
Całych posiłkach fast food.
Ej, stary, ale wiesz, że dobrze? Bo ja naprawdę nie lubię chipsów.
A, no bo to niby to jest fast food, ale nie jest właśnie.
A jakie chipsy?
A wiecie, że musicie wszystkie zjeść?
Jakie chyba nie jest ogólnie fast food.
Tak, no dawaj, dawaj chipsy.
Chipsy.
Dobra, uwaga.
Nie możesz.
Wiesz, dlaczego mnie nazywają fast food? Bo szybko...
Czyli pomidor jest też fast foodem?
Nie, bo rośnie z ziemi.
A to co?
Pomidor nie rośnie w ziemi. Rośnie na krzaku powyżej ziemi. A chipsy rosną w ziemi.
No, okej.
Ale też się nie skapnąłem, mówiąc to. Niezłe.
Ja to czekam na jakiegoś burgerka.
Ej, dobre są w ogóle te chipsy.
Boże, nie.
No. A doka!
Nie mogę. O stary.
Chips wokół.
No. Ty lubisz to w sumie.
Dobra.
Ej!
Co to jest? Dobra.
Piwo!
Nie.
<laughs> No dobra. Czy to jest słone?
Stop!
A, czas!
A.
<laughs> Bez limitu.
Start!
Start.
Kebab.
Nie.
Czy to jest słone?
No to nie zgadłeś już.
Nie.
Czy to jest słodkie?
Tak.
Czy to jest słodycz?
Nie. Znaczy...
Czy to jest owoc?
Nie.
Ale jest to robione przez ludzi. W fabryce.
<laughs> Tak.
Tak.
<laughs> Dobrze, czy jest to zapakowane w szeleszczące pudełko, żeby
Stary.
Nie.
zjeść? Czy jest tak żelki?
Nie.
Czyli jest to słodkie, ale jest
Tak.
No tak.
to do picia?
Tak.
No jest do picia.
A, gazowane?
Tak.
Fanta. Lubię to, ile jest gazowane. Czy może się powtarzać? Nie może. Czy jest to z coli jakaś teta typu, wiesz, z obrębu coli?
Nie.
Nie.
Z Pepsi?
Nie. Ej, już.
Lemoniada, oranżada.
Nie, nie.
Gazowane jest, tak?
No, tak.
Jest słodkie.
No.
No.
10 sekund.
Cytrynowe?
Tego, że nie zgadłeś?
Pomarańczowe?
Nie. Znaczy może być. Wszystkie smaki ma.
Może być różne smaki mogą.
Cola, Fanta, Sprite, Mirinda, 7 Up.
No już nie.
Energetyk.
Kotek, koniec.
<laughs> O, walimy energola!
Aaaa, może być. W sumie energetyk jest słodki, no.
Ja z jednego względu...
Dawaj, bo ja mam mało energii.
Ciężko, to kefiru pewnie też bym nie zgadł, no.
Nie.
Dobra, ja nie piję energetyków od nowego roku, więc muszę wziąć niestety tylko łyczka i resztę dać Maćkowi.
No nie, ja też nie.
Przecież to 2021.
<laughs> Jak Maciek też dzisiaj mówił, że nie pije.
Ej, czyli zasada jest, że wszyscy, nikt nie pije od nowego roku energetyków teraz w składzie?
Nie, ja piję, ja piję.
Nikt?
A.
Masz, Maciek, wypij sobie trochę.
<laughs> Trzymaj, Ernest, wygrałeś.
Ale ja też zmniejszam ilość.
A Sahara jakaś sucho.
A zostawiłeś coś dla Ernesta?
A, no właśnie, stary, wszystko wypiłeś?
Nie.
Serio?
No nie.
Ale chamstwo.
Spytaj, zaczynamy.
Zgadniesz.
Czy to jest jedzenie?
Tak. Tak.
Tak.
Startuj!
Czy to jest warzywo?
Nie.
Owoc?
Nie.
Słodycz?
Tak.
Tak.
Słodycz?
No.
Tak.
Jakiś baton?
Tak.
Tak.
Koniec.
Koniec.
<laughs> To jest baton. To jest baton.
Co?
To jest baton.
9 sekund!
<laughs> Rekord. Jest rekord.
Nice, ale zdziwiło mnie, że nie jest konkretny baton.
Jakiś baton? No jakiś baton to jest. Że jest baton, baton. No.
Trochę później puściłem odliczanie, no ale i tak.
I tak rekord na razie.
No, rekord. Nie no.
O, dobra.
A, Knoppers.
Knoppers, baton, orzeszki ziemne. Też go lubię, Zipek. To jest twój ulubiony baton, tak?
No, baton jak baton.
Nie będę go żarł szybko, bo jest dobry.
Stary, musisz zdążyć, bo nie zgadniesz inaczej. 11 sekund, 10, 9, 8, 7, tak żeby ci wyszedł ten baton drugą stroną.
Żuj, żujesz, żujesz.
3, 2, 1. Zdążyłeś?
Wypluwaj.
<laughs>
<laughs> Wypluwaj teraz.
Oddaj chłopakom.
Chłopaki,
Mam jeszcze 3 sekundy.
Zatrzymał się czas.
kto mu ściągnął majt znowu? Co byście?
Uwaga.
Tak, ale ciężkie. Serio.
Dobre.
Nie. A nie, takie
Okej, czy to jest...
Przyczep se!
randomowe.
Dobra.
No po co tą taśmę braliśmy, skoro nie przyczep?
A, dobra, sorry.
Uwaga!
Start.
Nie! <laughs> Przepraszam. Dawaj, dawaj, dawaj!
Czy to jest warzywo?
Tak! Może być owoc, ale nie będzie.
Dobra, kolor.
No.
Czerwone?
Nie.
Tak.
Tak!
Tak.
Nie do końca. Ja bym...
Tak.
Tak!
Nie do końca.
Tak! Tak!
Najbardziej czerwony.
Tak!
Nie do...
Robi się z tego czerwony barwnik nawet, Łukasz.
Lecimy dalej, leć dalej! Dawaj, dalej.
A, no tak.
Cicho!
O nie.
Marchewka, no.
To może być czerwone.
No, dawaj.
O Boże. Czy to jest słodkie?
Przesrane, ja bym nie zgadł. Może być.
Czerwony ziemniak, czerwona marchewka.
To jest słodkie, halo? To jest słodkie?
Czerwony ziemniak? Też, tak, jest.
Tak, może być. No tak, tak.
Robi się z tego zupę?
Też, tak.
Też, no, tak. Robi się z tego...
Strzelaj wszystkie warzywa, leć, leć
No strzelaj, leć!
Cukier się z tego robi, stary.
warzywami, leć warzywami. Też.
Nie mogę, bo jak...
Leć, nie
Stary, robi się
Nie
można.
cukier.
zastanawiaj się, go!
Dawaj, strzelaj, masz tak 10 sekund więcej przez mój.
Cukier i czerwony barwnik.
Pomidory...
Nie?
Ten, burak.
Tak.
Tak.
Dobrze, jesz.
Uuu, 5 sekund.
Podpowiedziałem mu, bo nie chciałem jeść!
<laughs>
A, dobre! Ja zapominam o tym cały czas.
Właściwie.
Daj, na raz, stary.
Przez barwnik.
Jest fioletowo-czerwony.
Jak dzik, stary.
Ale jest, nie no, nie będę. Ej, zdrowo, stary. Jeżeli jest słodki, to ci zazdroszczę. Jeżeli nie?
I co, dobre jest? Jak to smakuje w ogóle? <laughs>
Jeszcze 5.
Przygotuj się lepiej. Ej, dobre czy nie? Czy takie mogło być lepsze, ale jest bardzo warzywne. Ziemiste jest pewnie. Ej, to jest trufla naszych czasów. To jest trufla Polski.
No powiedział. Zajebiste.
Tak?
No.
Chcesz jeszcze? Bo 6 trzeba zjeść.
Nie no, 6 się nie zjem.
2?
Jeden, ale dobre. Nie spróbujcie.
Żartuję.
Poważnie.
Co?
Nie, no ja muszę zostawić miejsce, chciałem bardzo, ale wiem, że jeszcze jest dużo żarcia.
Ty nie zjesz?
Jeszcze jest kolej... Zipek.
Co to jest?
Zipek, ja wiem, co ty robisz w tym
Ale to jest dobre.
Co to jest?
momencie.
Proszę o czas!
Start!
Owoce?
Nie.
Warzywo?
Nie.
Słodycz?
Tak.
Tak.
Baton?
Nie.
Nie.
<laughs> Żelki?
Nie.
Coś słodkiego, ale nie warzywo, nie owoc zrobione chemicznie? Jest chemiczne, bo jak żelki na przykład, no to jest chemia w sumie.
No.
Nie jest chemia. Słodkie? Ja nie mam pojęcia w słodyczach. Czekolada.
Tak.
Dobrze.
No ja zgadzam się.
Stop. 20 sekund, nice.
Uuu.
Stary, że ja zgadnę to...
Nie!
<laughs> Aha.
Zapominam o tym, bo mi się myli, że kiedy zgadnę, to wy jecie, kiedy wy zgadniecie, to ja jem, a tak to...
A to jest na odwrót, to będzie w drugiej
Ale to zależy jaka.
A ja nie chcę.
edycji, stary.
A jaką czekoladę mamy?
W drugiej edycji. O, jaką?
Poproszę o czekoladę. O tak, zrobię sztuczkę z czekoladą.
O, ja tak nie lubię.
O!
Serio?
No, Oreo nie lubię.
Białej nie lubisz? Ja też nie lubię białej, bo tej sztuczki nie można zrobić na niej.
Łukasz pokaże i tak.
Ale nie, na czarnej, zostawię ją na kiedyś.
A, no tak, nie da się.
Zostawię, nie da się na białej, nie da, nie będzie tak efektownie.
No, nie da się. Dać ci trochę czarnej.
Nie, dziękuję.
Ale musisz samą zjeść.
Nie, nie.
Zipeka, można tego próbować.
Stary, no.
Ja też chcę kawałek.
Mhm.
Ja też chcę kawałek.
Proszę chłopaki, dzielmy się razem.
Ja jej nigdy nie jadłem, szczerze mówiąc jeszcze.
No, mogę.
Chyba w końcu dostał się do filmów.
Mhm.
O, dobra. Zajebiste.
A, już puściłem czas.
O!
Czy to jest mięso?
Strasznie ciężkie, bo jeszcze nie... Nie.
Czy to jest warzywo? Czy to jest owoc?
Nie.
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 Czy to jest picie?
Nie. Tak.
Tak.
Czy to jest... To jest picie.
Tak, tak.
Czy to jest słodkie?
Też.
Może być.
Ma cukier w sobie na pewno.
Ale...
Ale nie tak, nie, ale nie jest rozpoznawalne jako słodki
Nie, nie dużo, nie.
Czy to jest z warzyw?
napój.
Bardziej, nie, bardziej gorzkie też może być.
Nie. To nie jest.
Owoców to jest?
Nie podpowiadajcie, on ma się pytać.
Nie, nie, nie. A nie, to nie jest sok, okej, to nie jest sok z owoców.
On ma się pytać.
Nie.
Może tak lub nie.
Dobra.
To jest produkt mleczny.
Nie. Nie.
Nie, nie, gazowany.
Masz 18 sekund, dawaj, dawaj, łatwe, łatwe.
To jest ten kwas chlebowy.
Nie, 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 dalej, dalej, 12 sekund masz, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Piwo.
Tak!
Dobrze.
Hey now!
Wasze zdrówko pijemy za to, żeby do końca tego miesiąca było co najmniej 615 tysięcy subskrypcji. Brakuje nam 1000.
Do dna, do dna, do dna!
To będzie jutro.
Będzie jutro?
Go, tak.
Tak.
Do dna!
Dobra, to
Do dna, do dna, do dna, do dna, do dna, do dna, do dna!
Oj, oj, oj.
Nienawidzę tego browara. W sensie...
To co robisz tornado, Maciej?
On to umie robić?
Chyba tak.
On to umie robić! O! Ej, dobra!
Czy to jest tyle pijany?
Tak, on to chyba już całe wypił. Co jest?
On to w sekundę wypił!
No!
No.
Tak się pije browary.
<laughs> Przyszedł do mnie do skład i pokazuje, nie?
Nie no, żartuję! Nie pijcie browarów.
Picie! <laughs> Ale zero.
Ale to jest zero, pamiętajcie. I dobre.
Tak, bo alkohol jest niedobry.
Czas start.
Czy to jest picie?
Nie.
Nie.
Czy to jest jedzenie?
Tak.
Dobrze, czy to jest słone?
Nie.
Czy to jest słodkie?
Tak.
Czy to jest słodycz?
Tak.
Czy to mogą być żelki?
<laughs> Tak.
Mogą nawet soki.
Mogą być.
Czy to mogą być żelki? Tak.
<laughs> Nie, czekolada
Eee. <laughs>
Czekolada!
nie.
No dobra, to poproszę żelki w takim razie. Bo już mój brzuch nie wytrzymuje po tym piwsku gazowanym.
Bez kitu.
Jezu, nie. Ale nawet Łukaszowi nie zostawiłem.
Nie, wiesz, ja mam po ostatnim jakieś takie wstręt trochę do piwa i do tornad.
Ale to Ernest miał pić.
Ano?
Piwo? A no tak, to ty miałeś. I co Maciek wypił, a on mówi, że
<laughs>
Dobra.
żałuje, że mi nie zostawił.
Tak, to...
<laughs> To jest zajebiście.
Bo tak mu się podobało, że chciał, żebyś też się napił.
Ja ci rzucę.
Zipek, musisz...
Zipek łap.
Z Buzi! Ej, dawaj z całego końca sali.
Nie będzie widać.
O!
Ja!
Wow!
Nice!
Co, zgadujemy?
Tak, start.
Czy jest to jedzenie?
Tak.
Zawsze jest to jedzenie. A to jest jaki temat odcinka?
Nie widać tego prawie.
Jedzenie. Czy jest to słone jedzenie? Czy jest to
Tak.
Tak.
przekąska? Rodzaju chipsy?
Nie.
Bo jak się zezłościsz, możesz kogoś tak nazwać w liczbie pojedynczej.
Czemu wy
Chuju jebany.
Nie podpowiadaj.
podpowiadacie mu?
Nie, nie, dobra, wymazuję to. Czy jest to przekąska słona?
Tak.
Ta przekąska słona,
A to nie jest wypowiadanie.
No jak nie?
czy bierze się do piwa?
Nie.
No zależy w sumie.
To nie jest przekąska słona.
A nie jest słona, jest
Nie jest.
Ja na przykład
słodka?
Nie, nie jest przekąska jak chipsy.
lubię.
Zapytałeś, czy to przekąska jak chipsy? Ja mówię nie.
A czy to przekąska jest?
Nie.
A jest to przystawka?
Nie.
A jest to produkt w paczce sprzedawany w sklepie?
Tak.
Stary.
Wszędzie można go kupić, w każdym sklepie?
Tak.
Tak.
Jest w dużej ilości w sklepie?
To, tak.
Tak.
<laughs> Ale nie jest to picie.
<laughs> Nie.
Nie, jest to jedzenie, przekąska, tak?
Tak, tak.
Nie.
Nie.
<laughs> Czekaj chwilę.
No nasz...
Teraz tak, jest to słodkie?
Nie.
Nie, jest to słodkie.
Łukasz, ty nie chcesz jeść po prostu.
Tak, on ci już to pytał wszystko.
On już wie, co to jest po podpowiedzi Maćka i nie chce jeść.
Nie, nie wiedziałem, serio.
Nie wiem.
Ale nie zgubiłem pytania i zacząłem grać durnia, ale nie wiedziałem, jakie pytanie zadać.
Koniec, koniec czasu.
Ja pierdzielę.
Już za dużo...
Co to jest, Łukasz? Jedna odpowiedź.
Nie mam pojęcia.
Ale nie będzie się liczyło, nie będzie się...
Zielon, chipsy po prostu, ale już były, więc nie mam pojęcia.
Ale to nie przekąska typu chipsy.
Można kogoś tak nazwać, stary, powiedział ci.
No do jedzenia te parówo.
Takich chipsów. Parówka! I to jest przekąska.
Parówki.
Siedziało mi Wiem, że nie jest, ale siedziało mi w głowie, że to jest przekąska.
Nie jest!
Serio.
Ja pierdolę.
Wiem, że nie jest, wiem, że mówiliście, że nie, ale ja uważałem, że to przekąska.
Ja wam nie wierzę i tak.
Jak mówiłem, w ogóle nie jest ostre.
Najgorsze w parówkach jest to, że trzeba je obierać, nie?
No, jak ziemniaki, stary.
To wygląda jak żelka. Nie, już nie.
O. Nie czuję, że są z serem.
O. Nie, no, bo trzeba je ugotować, one się wtedy roztapia ten ser w środku.
Tylko mikrofala.
Dobre są parówki z mikrofali.
Nie!
Ja też lubię.
Najlepsze są! Najlepsze. 2 na 2 jest po prostu.
Bo...
Nieprawda, w komentarzach jest, stary, 1 na 10 osób, która...
Tutaj jest 2 na 2. A oni nie mają racji, jeżeli mówią, że nie z mikrofalówki.
Właśnie.
Już to raz robiliśmy pytanie.
Albo...
Dobra, piszcie w komentarzu, parówki z wody czy z mikrofali?
Nie no, ale
Z wody.
A u mnie piszcie,
oczywistym jest, że z wody są lepsze.
Nie, bo Łukasz woli z mikrofali.
czy z mikrofali, czy... No...
Nie no, z wody są lepsze, ale kurde, trzeba długo robić. I się nie chce.
Jak długo?
Co?
5 minut, stary.
Ale trzeba zagotować wodę, poczekać, aż się ugotuje.
Nie, o nie.
A mikrofalówka 30 sekund.
Stary. A mikrofalówkę 30 sekund masz, kurde.
Ciepłą.
To jest.
Co?
O kurde.
Będzie mu trudno.
Uwaga, start! Czy to jest jedzenie?
Tak.
Tak.
Czy to jest słone?
Tak.
Tak.
Czy to jest przekąska?
Nie.
Nie.
Czyli to jest coś, co kupuje się w paczce jakiejś takiej?
Tak.
Tak, tak.
Ale nie takie jak chipsy, tylko patrz te prostu.
A tak, ale to jest gotowe, je się to samo,
Opaczkowane.
Tak,
czy
Tak.
można, ale je się z czymś innym. Ale można.
to jest szynka jakaś?
Nie? Nie, ale...
To jest z mięsa?
Tak, tak.
Tak, tak.
Jakiś pasztet?
Tak, jest pasztet.
Tak.
Dobrze, jest pasztet!
Ale w sumie współczuję ci, że jesz pasztet.
O nie! A to jest dla ludzi?
Nie, dla psów. Chciałem powiedzieć, że dla kota jest.
Na pewno?
Co?
Bo mój kot dostaje takie samo i tak samo pachnie.
Nie, no to jest dla ludzi przecież.
Sorry, ale musiałem.
O, czas ci się skończył.
No, koniec czasu, no.
Nie, zjedz.
Ile?
Nie, no całe.
Jedz. Całe. Musisz.
No chyba was je... To
Przecież widziałeś, ile parówek musiałem zjeść? No nie widziałeś.
Po jednej, chłopaki bojkotuję, to już ostatnia rzecz. Ja...
Dobra, dwa gryzy jeszcze. Duże. Duże! Jeden.
4.
Już zrobię.
1,5.
Jeszcze 3.
No.
1,7.
No, trzeba ci jeden jebutny i koniec.
Koniec, dobra.
Dobrze, jest dobrze.
O nie.
Jest dobre.
Znowu dzieli się na dwie osoby, co?
Nie, ja bym to bardzo chętnie zjadł z bułeczką.
Ale z bułką jakoś, no.
Nawet cały ten pasztet, gdybym miał tylko bułkę rozkrojoną.
Tak, i z ogórkiem kiszonym jakimś.
Na parówce pasztet!
No przy okazji jakieś mięso będzie w końcu.
<laughs>
Przy tej parówce. My już też nie wiemy.
Dobra, to co, do jutra ludzie. Do 18:00, siema.